Już po raz piąty mieszkańcy Białegostoku mieli okazję wybrać się w turystyczną podróż przez magiczną Puszczę Knyszyńską. Była to jedna z atrakcji przygotowanych w ramach 23. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Orkiestrowy pociąg do Walił odjechał z białostockiego dworca PKP.
Pomysł stąd, że zawsze w całej Polsce, nawet poza Wielką Orkiestrą, przejazdy nieczynnymi trasami skupiają wokół siebie bardzo duże ilości ludzi, więc pomyśleliśmy, żeby te inicjatywy wykorzystać jako metoda wsparcia Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Okazało się, że wypaliło. Podobne inicjatywy też zaczęły się w niektórych latach pojawiać w całej Polsce. Bardzo się cieszymy, co roku kilkaset osób na pokładzie, bo jedno, że tutaj wsiada kilkaset, ale kolejnych kilkaset osób pojawia się na imprezie w Waliłach, co bardzo cieszy.
Taki przejazd nie byłby możliwy bez wsparcia polskich linii kolejowych. Przewozy regionalne zapewniły przejazd nowymi szynobusami. Pomogły też gminy Gródek i Michałowo oraz PKP Cargo. Podobnie jak w latach poprzednich, Zarząd Województwa przeznaczył 30 tysięcy złotych na wsparcie sztabów organizujących imprezy w czasie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jednym z podróżnych był wicemarszałek Maciej Żywno.
Kiedyś tą trasą praktycznie jeździłem co weekend, bo prowadziła do Puszczy Knyszyńskiej w bardzo malownicze tereny. Dobrze, że w ramach takiego dnia jak dzisiaj, kiedy ludzie pomagają, kiedy wrzucają do puszki na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, mogą przy tej okazji dobrze się bawić i być razem. I cieszę się, że Urząd Marszałkowski wsparł po raz kolejny tą inicjatywę, ten przejazd po to, żeby ludzie bawiąc się mogli pomagać innym.
Pasażerowie do orkiestrowych puszek musieli wrzucić minimum 20 zł.
Tak jak co roku ludzie pozytywnie zaskakują i wrzucają bardzo dużo pieniędzy do puszek. Przeważnie to są kwoty około 30-40 zł za osobę.
Należy wspierać Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, gdyż sama idea jest po prostu warta wsparcia.
Pierwszy raz jedziecie pociągiem Wielkiej Orkiestry?
Tak, pierwszy raz.
Jak wrażenia?
Na razie super.
Po raz pierwszy w tym roku, w 2015, właśnie postanowiliśmy wyjechać, uczestniczyć w ogóle w tej całej Orkiestrze Pomocy Świątecznej. No i jesteśmy po prostu zaskoczeni taką ilością i właśnie cieszymy się, że uczestniczymy w tym.
Pierwszy raz jadę pociągiem i jest fajnie.
Wśród wielu osób witających orkiestrowy szynobus w Waliłach był marszałek województwa Mieczysław Baszko.
To jest cenna inicjatywa i z tego miejsca chciałem podziękować wszystkim organizatorom, wolontariuszom, że potrafią zorganizować, żeby nieść te środki finansowe, bo szpitale nasze potrzebują dużo sprzętu jeszcze i ta inicjatywa jest bardzo cenna. Popieram ją od lat.
Wszystkie osoby, które przyjechały z Białegostoku do Walił, miały gorący poczęstunek przygotowany przez wójta gminy Gródek. Na peronie odbył się także orkiestrowy koncert. W województwie podlaskim zarejestrowano 27 sztabów. Finałowy koncert w Białymstoku odbył się natomiast na rynku Kościuszki. Kwestowało tu ponad pół tysiąca wolontariuszy. Zbierali pieniądze na zakup sprzętu medycznego do ratowania życia najmłodszych i najstarszych Polaków. Kolęda dla Radka. Pod takim hasłem w zespole szkół w Boćkach odbył się ekumeniczny wieczór kolęd. Dochód z tego spotkania w całości będzie przeznaczony na rzecz 18-letniego Radka Waszczuka, mieszkańca gminy Boćki, który uległ wypadkowi i potrzebuje wsparcia finansowego przy zakupie protezy nogi.
Mieszkańcy spontanicznie podjęli inicjatywę wsparcia Radka, a my co roku od wielu lat organizujemy wieczór kolęd. Stąd też pomysł, żeby taką zbiórkę przeprowadzić na tym naszym ekumenicznym wieczorze kolęd.
Radek jest 18-letnim, jak był wypadek, nie miał 18 lat, był uczniem naszej szkoły jak najbardziej, wracał do domu i miał wypadek samochodowy, zderzył się z samochodem, no w wyniku czego stracił nogę. Na dzień dzisiejszy jeszcze trwa leczenie ran i gojenie nogi. Na dzień dzisiejszy ta noga nie może jeszcze mieć protezy, bo jeszcze nie jest do końca, bo to się wydarzyło na koniec roku szkolnego. Czyli tak naprawdę to stosunkowo niedługo. Jeszcze trwa leczenie, no ale już powolutku zbieramy, tak żeby Radek nie musiał długo czekać i żeby mógł normalnie funkcjonować. Jest to młody rolnik, zapalony rolnik, także ta noga jak najbardziej będzie mu potrzebna. Ale Radek też się nie poddaje, pomimo tego, że nie ma tej nogi, cały czas pracuje, chodzi do szkoły, uczy się zawodu budowlańca i tam też wykonuje te prace związane z praktykami, jeździ normalnie, czyli nie poddaje się, walczy. No, a my tylko mu chcemy pomóc, ułatwić życie.
Te przedmioty, które znalazły się na kiermaszu, przygotowały dzieci z zespołu szkół w Boćkach. Tu bardzo fajnie podjął inicjatywę pan dyrektor i pani wicedyrektor. Większość prac jest właśnie dzieci, ale też mieszkańcy naszej gminy bardzo fajnie żywiołowo podeszli do tematu. Wszyscy chcą pomóc dla Radka. Też panie same tutaj mamy przykład, wykonały choineczki i nieodpłatnie przeznaczyły nam choinki. Mamy też płyty do sprzedaży. Pan Artur Leszczyński nam oferował płyty właśnie też w celu pomocy Radkowi.
Wszystkim ludziom dobrej woli dziękujemy za pomoc, za szczere serce.
Również każdy z nas może przyłączyć się do akcji Kolęda dla Radka, wpłacając dowolną darowiznę na specjalne konto bankowe.
Pastuszkowie, bracia mili, gdzieście po ten czas chodzili? Poszliśmy hen ku dolinie, tam gdzie rwący potok płynie, paść łowiecki. Poszliśmy hen ku dolinie, tam gdzie rwący potok płynie, paść łowiecki. Anioł do was woła z nieba, do Betlejem iść wam trzeba. Ledwośmy pozasypiali, a tu łuna w oczy pali, coś się dzieje. Ledwośmy pozasypiali, a tu łuna w oczy pali, coś się dzieje.